Dzień dobry, witam serdecznie na moim kanale. Dzisiaj witam wagi, kochani, na czytaniu miesięcznym na kwiecień. Moi drodzy, jest to czytanie ogólne, więc proszę wziąć to pod uwagę, że nie wszystko ze wszystkimi będzie rezonować. Moi drodzy, zobaczymy, co tarot chce przekazać dla osób spod znaku wagi. Dla osób spod znaku wagi na miesiąc kwiecień. Drogie wagi, do miesiąca kwietnia wchodzicie z energią asa mieczy, kochani. Jest to dobra energia, bardzo pozytywna, moi drodzy. Yy, mówiąca o tym, sugerująca, karty sugerują, że będzie sporo nowych spraw, kochani, i takich pozytywnych. I powiedziałabym jedną rzecz, jeżeli ktoś z Państwa spod znaku wagi starał się, stara się, starał się o pracę, to w tym miesiącu kwietniu jest szansa otrzymania pozytywnej odpowiedzi. I to już nie będzie takie, kochani, spotkanie, że takie kwalifikacyjne, raczej to jest sytuacja tego typu, że konkretna, moi drodzy, będzie odpowiedź pozytywna. Także osoby poszukujące pracy mają szansę na otrzymanie nowej pracy w tym właśnie miesiącu kwietniu. Moi drodzy, drugą kartą dla Was jest Król Buław i to może być, kochani, Wasz szef. Jest to osoba dobrze zorganizowana. Z pewnością, jeżeli to będzie Wasz szef, kochani, to jego firma mm, prosperuje dobrze i to będzie konkretna propozycja, ale trzeba też po prostu zwrócić na to uwagę, że ten szef może być osobą, która lubi narzucać swoje zdanie, ale to, moi drodzy, yy, Trzeba będzie zaakceptować, kochani, bo on doskonale wie, to jest taka osoba, doskonale wie, jak osiągnąć sukces, więc to może być nawet korzystne dla Was, aczkolwiek czasami może trochę irytujące. Ale dalej pojawia się, kochani, tu dla Was yy, król kielichów, tak? No to może być, jeżeli by chodziło o pracę, to może być jakiś współpracownik, który tak będzie jakby równoważył się z tym królem yy, buław, bo to jest osoba bardzo empatyczna i na przykład dla osób, które będą w nowej pracy, może się Wami zaopiekować, jest taka y, otwarta i pełna takich dobrych emocji. Ale moi drodzy, to również może być partner Wasz. Mówię teraz do pań spod znaku wag, który w tym miesiącu będzie bardzo taki troskliwy, y, y, moi drodzy, dbający i po prostu dzięki niemu będziecie czuć się takie w pełni zadowolone. Ale moi drodzy, dalej pojawia się paź y, kielichów i to może być dla niektórych osób jakby nowa znajomość, nowa miłość. To zaraz będziemy to, ten temat omawiać dalej, ale to też może być sytuacja tego typu, że osoby spod znaku wagi w kwietniu będą przeżywały taką romantyczną yy, sytuację, romantyczne sytuacje, takie uniesienia, moi drodzy. Nie jest to zbyt dojrzała energia, ale niekoniecznie musi być, powiedzmy, yy, kochani, tego typu sytuacja, że to nie będzie Wam odpowiadało. Wręcz przeciwnie, to będą już jakieś nowości, nowości takie romantyczne, moi drodzy. Ale tutaj, kochani, też jeszcze nasuwa mi się tutaj taka jedna historia, że dla niektórych osób to może być nowa miłość, kochani. Nowa miłość. Ale widzę, jeżeli ktoś jest na etapie poszukiwania nowej znajomości do związku, to tutaj widzę, kochani, że należałoby się otworzyć, bo dalej pojawiła się ósemka mieczy, tak? I to jest takie, że jakieś osoby spod znaku wagi, karty sugerują, są zamknięte w sobie, taką mają niechęć jakby do wychodzenia na zewnątrz, do otwarcia się. I karty sugerują, moi drodzy, że należałoby bez względu na takie, na takie uczucia, takie zamykania się, należałoby się otworzyć. Bo jeżeli, kochani, tego nie zrobicie, nie otworzycie się na nową miłość, czy, czy na nowe jakieś sytuacje, czy na życie, to po prostu nie będzie to dla Was na dłuższą metę, powiedzmy, komfortowe, będzie męczące. Moi drodzy, ale tutaj też może być sytuacja przy tych ośmiu mieczach, że to właśnie myśli Was tak jakby krępują, jakieś negatywne, być może z przeszłości myśli, jakieś złe doświadczenia. I moi drodzy, nad tym trzeba by po prostu popracować, zastanowić się, tak? I Co tylko możliwe, po prostu tak jakby odrzucić te symboliczne miecze, czyli tą, to takie zamknięcie, kochani, i spróbować się otworzyć na nowe sytuacje, kochani, bo tutaj dobrze karty wróżą, to jest dla jakiejś części osób, tak? Nie dla wszystkich, kochani. I na wszelkiego rodzaju nowości, bo tutaj w tym asie to jest nowa praca, jak wcześniej powiedziałam, dla niektórych osób, ale to mogą też być innego rodzaju nowe propozycje. I tu karty sugerują dla osób, które są tak jakby zamknięte, kochani, i czują się takie przytłoczone, to warto, warto się otworzyć, moi drodzy. Dalszą kartą dla, dla Was jest siódemka buław, która mówi o tym, że tu będą pewnego rodzaju tak jakby sytuacje, że Wy zaczniecie stawiać granice, a mianowicie chodzi o to, że być może, prawdopodobnie, w Waszym otoczeniu są osoby, które narzucają Wam pewne, kochani, tak jakby pewne swoje zdanie, swoje wyobrażenie o pewnych sytuacjach, o życiu, ale to wcale nie musi Wam odpowiadać, kochani. I to też może być taka sytuacja, że jeżeli osoby niektóre mają wśród swojego otoczenia takie osoby narzucające się, to też może powodować zamknięcie się, tak? Ale tu w tej karcie, moi drodzy, to jest taka sugestia od kart, że należy po prostu takie osoby odsunąć od siebie. Oczywiście zwracając na to uwagę, żeby nie zranić, to zrobić to w dyplomatyczny sposób. Odsunąć i po prostu, kochani, to jakby Wam jest pisane w kwietniu, że Wy zrozumiecie, że Wy sami potraficie prowadzić swoje życie i Wy najlepiej wiecie, o co Wam chodzi. Bo tak naprawdę każdy człowiek wie, jak chce to swoje życie poprowadzić, no w przeciwieństwie do tego, do innych osób, bo te niektóre rady nie zawsze są odpowiednie dla danej osoby. I tu należałoby, kochani, postawić granice, poodsuwać pewne osoby od siebie, które po prostu jakby hamowały wasz rozwój, tak? I powodowały to zamknięcie u niektórych osób, jak powiedziałam wcześniej, bo to nie musi się tyczyć wszystkich. Więc nastąpią te porządki. I dalej, moi drodzy, macie tutaj dwójkę buław. Jest to bardzo do, dobra karta. To jest karta brama, która mówi przejdź przez tą bramę, zrób ten ostateczny krok, w jakiejkolwiek sprawie by to nie było, kochani. I bo to jest tak jakby rozdroże pokazane, tak? I będziecie mieć taki moment, że postoju i będziecie się zastanawiać, czy zrobić na przykład, odsunąć te osoby, które są, powiedzmy, yy, dla Was już jakby niesprzyjające ich zachowanie, czy nie. Czy po prostu pójść w to nowe, Obojętnie jakie tylko dziedziny życia to się rzeczy czyni, moi drodzy, ale karty sugerują, że wy to zrobicie, że to jest doskonały moment właśnie, żeby uczynić ten krok i pójść dalej i rozwijać swoje umiejętności, kochani, y, y, rozwijać po prostu się, y, czy podejmować wyzwania w miłości, tak? Dla niektórych osób właśnie tu jest to pisane, moi drodzy, tylko trzeba zrobić ten ostateczny krok. A zarazem to będzie pierwszy w dobrym kierunku, tak karty sugerują. I dzięki temu, moi drodzy, macie szansę odzyskać taki ogień w sobie, ogień życia. Kochani, jeżeli kto, jak ja to mówię w tej chwili do osób, które po prostu tak się zamknęły w sobie i takie są przytłoczone i myśli was przy, przytłaczały, to odzyskacie taką chęć do działania, do zrobienia czegoś. To będzie chęć na przykład podjęcia nowej pracy albo dobrego rozwoju w dobrym kierunku w pracy, moi drodzy. Ułożenia na nowo takich stosunków międzyludzkich, relacji, tak? I tu to jakby odzyskacie taką wiarę w siebie, że wy możecie po prostu dużo zdziałać, moi kochani. Dalej tu dla was się pojawił arcykapłan, który, moi drodzy, mówi o tym, że dla niektórych osób to jest sytuacja tego typu, że wokół was znajdzie się osoba, która bardzo chętnie wam pomoże. Dobrą radą będzie służyła, moi drodzy, bo to jest arcykapłan, to jest osoba bardzo mądra i również sugeruje to, moi drodzy, że w tym kwietniu będziecie podejmować jakieś dodatkowe na-, nauki, czyli jakieś kursy, mogą być dodatkowe studia, jakaś szkoła, moi drodzy, po prostu ktoś, jest szansa na to, że właśnie ktoś wam pomoże. I dzięki temu, moi drodzy, będziecie się czuć bardzo dobrze, tak wewnętrznie, bo tu pojawiła się królowa y, kielichów, która właśnie mówi o takiej pełni emocjonalnej. Ona mówi o uporządkowanych uczuciach. Więc, moi kochani, karty sugerują, że z tego zamknięcia niektóre osoby wyjdą tak jakby na prostą, kochani, poczujecie chęć do działania, uporządkujecie swoje sprawy i y, tak jakby poukładacie, y, powiedzmy, relacje z niektórymi osobami na nowo, na waszych jakby warunkach. I nabierzecie takiej wiary w siebie, że jest to wszystko, powiedzmy, możliwe. I będziecie się czuć tacy spokojni, zadowoleni, moi drodzy, ze swojego właśnie działania, ze swojego podejścia czy przemyślenia jakichkolwiek spraw, tak? Bardzo dobra karta, moi drodzy. I To as, tak jak powiedziałam, nowa praca, ale to nie tylko, również jakieś nowe sprawy, kochani, związane mogą być też z uczuciami, tak? Ale tutaj trzeba przepracować pewne rzeczy, przemyśleć, moi drodzy, tak karty sugerują, ale odzyskacie tak jakby chęć do nowego działania, tak? Na różnych polach życia. Zobaczymy, co Rider Waite chce nam tutaj, jeszcze trzy karty wyciągnę, co nam chce tutaj potwierdzić, moi drodzy. No cóż, tu mamy maga, kochani. Mamy pięć kielichów, moi drodzy, i mamy świat. Doskonale. A więc, jeśli chodzi o maga, moi kochani, to on sugeruje, że masz, mój drogi, w sobie wszystkie możliwości. Pałeczki, czyli możliwość działania, chęć do działania cię, ci powróci. Masz kielichy, szansę na głębokie, uporządkowane uczucia. Monety, z finanse też znajdzie się sposób, żeby po prostu, jeżeli ich brakuje albo y, trzeba się nimi zająć w jakiś odpowiedni sposób, też to jest możliwe, kochani. I miecze, czyli z myślami też się macie szansę. Oczywiście osoby, które mają problem jakiś, tak, że negatywne myśli was dopadają, kochani, to trzeba je odrzucić, bo to nic nie pomoże, moi drodzy, i trudno później ruszyć naprzód. I tutaj karta maga re, y, sugeruje, moi drodzy, bądźcie kreatorami swojego życia. Oczywiście wszystko róbcie z dystansem, z, tak, z taką rozwagą, y, przemyślane miejcie, ale bądźcie kreatorami, bo to życie jest wasze, tak? I dalej się pojawia tutaj piątka kielichów, która mówi o tym, że były tu u niektórych osób jakieś przeżycia przykre, yy, pewne sprawy się nie udały. Yy, no po prostu mówiąc szczerze, po prostu jakby się mleko rozlało i to trzeba, te karty sugerują, żeby te sprawy zostawić za sobą i zająć się tym, co po prostu może przynieść wam jakieś pożądane efekty, radość i zadowolenie. I jest taka możliwość, jak najbardziej, tylko musicie się odwrócić od tych spraw nieudanych, bo w życiu tak jest, że raz się uda, drugi raz się nie uda. Tak właśnie się toczy życie. I zwróćcie się do spraw, do osób, które po prostu są godne tego i można po prostu dalej pójść z taką większą radością i wiarą, tak? A na koniec, moi drodzy, macie świat. A co świat mówi? Przepiękna karta. Ona może mówić dla niektórych osób o podróży, tak? Może też być to praca z zagranicy, ale to może być no, w tej chwili i online, tak? Jak najbardziej. Kochani, ale świat przede wszystkim mówi to, że trzeba pozamykać pewne sprawy, Pewne drzwi, kochani, żeby móc otworzyć nowe sprawy, stworzyć nowe sytuacje które, i nową tak jakby przestrzeń sobie dla możliwości działania i realizowania siebie, bo przecież o to chodzi w życiu, tak? Żeby poczuć zadowolenie, kochani, i móc się realizować na każdym polu, moi drodzy. Życzę Wam wszystkiego najlepszego, dużo wiary i siły. Dziękuję, do widzenia.